Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. Konferencja prasowa poprzedzająca dwa mecze, które w najbliższych siedmiu dniach rozegra Raków Częstochowa, czyli pucharowy mecz z Górnikiem Łęczna i potem poniedziałek, lany poniedziałek z Radomiakiem Radom. Jest z nami trener Marek Papszun. Panie trenerze, poprosimy najpierw o komentarz.
Dzień dobry. No, za nami jeszcze, jeszcze świeży mecz, ale już, już musimy myśleć o następnym. W sumie dobrze, bo po tak nieudanym spotkaniu mamy szansę na szybką rehabilitację i, i taki, taki, taki mamy zamiar. No, jesteśmy po, po analizie meczu z Legią, już się przygotowujemy do meczu z Łęczną, bo jutro już, już wyjeżdżamy. Jest to bardzo ważne spotkanie. Jest to mecz półfinału Pucharu Polski, czyli krok od finału i, i, i musimy, musimy się do, do tego tematu bardzo dobrze y, przygotować, tak aby w tym trzecim finale z rzędu zagrać. No i, i to jest duża sprawa i na pewno będziemy o to w Łęcznej walczyć. Zdajemy sobie sprawę, że, że gramy o drużynę, która, która zmieniła trenera, punktuje bardzo dobrze, jest, jest mocno, mocno zdyscyplinowana i widać, że, że ta, ta zmiana trenera gdzieś tam wyszła, wyszła na, na dobre, dlatego tak jak powiedziałem, musimy być lepiej przygotowani do meczu niż ostatnio.
Dziękuję trenerze. Są pytania z systemu Accredito, z maila, ale najpierw zapytam, czy są jakieś pytania od dziennikarzy na sali. Mikrofon jest, zgłasza się pan Iwo Mandrysz.
Chciałem spytać, jak wygląda sytuacja zdrowotna po meczu z Legią, czy tam wszyscy skończyli, że tak powiem, bez urazów i jak wygląda sytuacja Wiktora Długosza?
Tak, no to, to plus tego meczu, jeden z niewielu, <laughs> że, że sytuacja zdrowotna jest y, dobra albo bardzo dobra, więc, więc nie mamy tutaj żadnych problemów. Wiktor, Wiktor no, trenuje indywidualnie, jest wprowadzany. No, wierzę, że, że już po tym powrocie do, do Częstochowy z meczu tego pucharowego już zacznie z nami trenować.
I więcej pytań z sali chyba nie ma. Przejdźmy do pytań nadesłanych drogą online. Mamy trzy takie pytania. Nadesłał je Bartłomiej Zuk z Radia Jasna Góra. Pierwsze pytanie. Trenerze, jaka atmosfera panuje teraz w szatni po pierwszej od dawna porażce? Jeszcze w trakcie meczu reakcje na przykład Iviego Lopeza pokazywały nie smutek czy zrezygnowanie, a raczej złość. Jak chcecie zareagować po meczu z Legią?
No, najszczęśliwsi nie jesteśmy oczywiście, bo, bo nie jesteśmy przyzwy-, przy-, przede wszystkim przyzwyczajeni do porażek. Chyba siedem miesięcy temu przegraliśmy po raz ostatni przed tym meczem z Legią, więc to jest długi czas. Zapomnieliśmy też o takiej atmosferze i wiadomo, jak po porażce, no, ym, nie ma, nie ma tutaj radości, to, to nawet nie ma o czym mówić, ale taka właśnie jest, jest myślę złość, że, że mogliśmy, mogliśmy ten mecz rozegrać lepiej, bo byliśmy zdecydowanie lepiej przygotowani niż to, co pokazaliśmy i, i myślę, że to jest, to jest to, czego najbardziej teraz żałujemy, ale tu nie ma co żałować, następnym razem trzeba ten plan wcielić w życie i, i zagrać przede wszystkim na lepszym, lepszym poziomie, bo wynik to jedno, ale, ale też zagraliśmy, zagraliśmy poniżej swojego poziomu i, i to nas też wkurza, dlatego to, co powiedziałem, będziemy chcieli teraz na ten swój poziom wrócić.
Drugie pytanie brzmi, jak pan obecnie ocenia rolę Tomasa Petraszka w drużynie? To jeden z zawodników najbardziej szanowanych przez kibiców. Czy sportowo wciąż może pomagać drużynie? Na przykład, czy nie brakowało go w meczu z Legią, ale także czy na przykład w meczu z Radomiakiem mógłby być odpowiedzią na jednego z najwyższych napastników, jakim jest Leonardo Rocha?
Tomas jest dalej ważnym zawodnikiem, no, oczywiście, no, gdyby mógł grać piętnastu, osiemnastu, to pewnie by zagrał, nie? No dzisiaj, dzisiaj te decyzje były takie, jutro mogą być inne, tak jak powiedziałem, dalej jest ważnym zawodnikiem, jest w kadrze zespołu, jest brany pod uwagę i, i, i walczy.
I ostatnie pytanie, czy mecz z Legią z przeciwnikiem z wysokiej półki pokazał brak jakościowego napastnika w Rakowie, na przykład w kontekście europejskich pucharów?
No idąc tym tokiem rozumowania, to można też pomyśleć o innych pozycjach, bo tylko, nie tylko napastnicy zagrali słabo. No, z mojej perspektywy przynajmniej pół drużyny trzeba było po tym meczu wymienić od razu i też bramkarza. Więc, więc no, no i co powiemy, że on się nie nadaje na puchary, no to jest absurd. No, po, po jednym meczu nie można nikogo, nikogo skreślać. No i taka jest moja odpowiedź.
Dziękuję, trenerze, to było ostatnie pytanie. Dziękujemy za dziś. Także tak jak wspomnieliśmy, dwa mecze przed nami. Osobno nie, panie Iwo, można dopytać śmiało, mikrofon jest na sali. Prosimy.
Bo tak skoncentrowaliśmy się na Łęcznej, a my jeszcze w perspektywie z Radom. A z Radomiem się łączy jedna tym razem nieprzyjemna rzecz, bo na Radomiu zabraknie na ławce trenera Marka Papszuna.
O ile ja dobrze policzyłem, to będzie piąty taki przypadek, odkąd Raków powrócił do Ekstraklasy. Tamte mecze, gdzie pana nie było, chyba były dwa remisy, jedna porażka i jedno, jedno zwycięstwo. Czy to...
Już piąty <laughs> niemożliwe.
No, a z tym, że tam, były za, tam było za czerwone kartki, teraz jest tylko za żółte, także...
Co? O kurde. Co jest z tymi sędziami nie tak?
No, czy to jest duże utrudnienie dla pana i dla drużyny, jak pana właśnie nie ma na ławce?
No, dla mnie utrudnienie na pewno, no bo, bo um, rzeczywiście byłem w takich sytuacjach i to one nie są dla mnie komfortowe, no bo wiadomo, jakim ja jestem trenerem, nie? No nie jestem raczej trenerem siedzącym i prowadzącym zespół w taki spokojny sposób. Myślę, że i tak bardziej niż kiedyś. Natomiast no, ciężko wytrzymać tam na górze, na trybunach, no ale co zrobić? No nieraz sędziowie swoi, swoje błędy naprawiają kolejnymi błędami <laughs> i, i najłatwiej, najłatwiej tak zrobić. No to jest przewaga, przewaga sędziego, no, że nie dyktuje ewidentnego karnego, później na jakąś tam reakcję no, rozdaje, rozdaje kartki, no i tutaj też tak się stało. No, trudno było tą sytuację skontrolować, więc myślę, że jakbym miał jeszcze raz ten mecz rozegrać, to też by było ciężko się powstrzymać.
I chyba teraz możemy zakończyć bez szkody dla widowiska. Dziękujemy zatem. Dwa mecze przed nami. Środa w Łęcznej, poniedziałek świąteczny w Radomiu. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję, do widzenia.